Katoliki mówią, że Bóg jeden jest, wszechmocny i samotny. Ale Biblia mówi, że pieczemy placki dla królowej nieba. I nie, to nie Maryja, tylko Aszera, żona Jahwy. Niewygodne? W księdze Jeremiasza ludzie czczą Aszerę, składają jej ofiary, palą dla niej kadzidła, a Kościółek udaje, że to nie istnieje. Jakby ktoś wyciął z historii całą boską partnerkę, co nie pasowała do patriarchalnej bajki. Jahwe miał żonę, ale potem przyszedł monoteizm i zrobił z niej bałwana. No dosłownie bałwana. W Starym Testamencie Aszera pojawia się, uwaga, 48 razy. Jej kult jako realna siła duchowa. Król Manases postawił jej posąg w świątyni Izraela. Sam Salomon nawet ją czcił. A lud kochał. Ale Kościół wolał wersję, gdzie Bóg jest sam. Kobieta milczy, a pytania są grzechem. I to nie jest hipokryzja. To są fakty. Tylko że fakty, które nie pasują do narracji, trafiają zazwyczaj do kosza. Bo lepiej mieć Boga bez żony, niż wiernych z wątpliwościami. Może czas przestać łykać dogmaty jak hostie i zacząć czytać Biblię bez filtra. Bo jeśli Bóg miał żonę, to kto naprawdę pisze historię zbawienia?